Cześć, z tej strony Yarpenn, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Door and Bike. Witam Was również kolejny z moich sąsiadów, który postanowił oczywiście kosić trawę w momencie, kiedy ja chciałem nagrywać, no ale czemu się dziwić, pogoda piękna, bo ostatni piękny dzień tego lata, początek jesieni. Ale wracając do tematu, dostałem paczuszkę, a w zasadzie nie ja, tylko mój rower szosowy. I mam nadzieję, że w środku są te części, o których rozmawialiśmy na prezentacji roweru Canyon Endurace C F S L Disc osiem zero. No i co jest w środku? No to sobie teraz zobaczmy. No, opuściłem. No właśnie, powiem Wam, że jak trzymałem w ręku tą paczkę, to ja myślałem, że w ogóle jest pusta, bo to wszystko jest takie strasznie lekkie, to w ogóle nic nie waży, a na tym <laughs> będzie się e, kręcił mój łańcuch, będą tutaj przychodziły całkiem niezłe, niezłe siły i się zastanawiam, jak bardzo wytrzymałe jest to urządzenie. No dobrze, mały blacik naprzód, trzydzieści cztery na sto pięć, sto dziesięć, przy rozwiązaniu dwa na dziesięć. Ciach, jest. Paczka od cycling parts kropka c h. Drugi blacik duży, dużo droższy niestety, pięćdziesiątka, e, oczywiście znowu sto pięć. No i tu wszystko tutaj te rozmiary też się muszą zgadzać, żeby to pasowało jedno do drugiego. Co mamy dalej? No to chyba wiadomo, co to jest, nie? Dętka. E, czterdzieści dwa milimetry na rozwiązanie na prestę. No i powinny do mojego roweru, do moich e, felg pasować dwadzieścia osiem C. Co mamy dalej? Licznik V D O M trzy jeden W L, W L to wireless, czyli bezprzewodowy. Pierwszy licznik bezprzewodowy w moim życiu. Prawdopodobnie też będę testował się z Wami tym testem e, podzielę. Zobaczymy, jak to, co to z tego będzie. No a tutaj mi zależy właśnie, żeby te cyferki były duże podczas jazdy, bo już jestem coraz starszy, ślepy, a chcę jakieś takie podstawowe dane podczas jazdy widzieć. Tutaj jest e, czujnik również do V D O. Dlaczego drugi? Dlatego, że to chcę zamontować po prostu w Bestii, w rowerze, w rowerze fitness. To będzie w szosówce. Tutaj będzie zamontowany czujnik w drugim rowerze i po prostu będę tylko licznik przekładał z jednego roweru do drugiego, bo ma on po prostu funkcję logowania dwóch rowerów. No i tutaj też jeszcze w środku powinno być... Tu są jakieś kartony.
I tutaj też jest jeszcze zapakowane. O właśnie. Na tym mi najbardziej zależało. Znaczy, no wiadomo, na blacikach też, ale to mnie najbardziej interesowało. E, światło od Fizika, które będzie wchodziło do siodełka. A nawet sobie zrobimy rozpakowanko. He. Mhm. Jeszcze nie działa, bo pewnie tutaj trzeba to otworzyć. Jest w środku bateria, to wyciągamy. Zamykamy. Miga. Miga. No i dobra, podstawowa, podstawowa lampka na baterię płaską. I zaraz zamontujemy to w rowerze i zobaczycie, jak to będzie e, wyglądało. No, to idziemy do rowerku. Będzie to prawdopodobnie najszybszy montaż gadżetów w historii YouTube'a. Zresztą zobaczycie zaraz dlaczego. Tak jak wam wspominałem, to jest taki dynks. Wyciągamy go i po prostu wkładamy lampkę na zatrzask. Najgorsze, że tego zatrzasku nie słychać i nie możemy być pewni, czy, czy tu faktycznie to wskoczyła, ale jak sobie tu spojrzę od dołu, no to okej, jest. Z tym, że słyszałem, że ponoć bardzo łatwo jest tą lampkę wyciągnąć i ona może wypaść gdzieś tam podczas jazdy. Ja wiem, ciągnę i jest teoretycznie okej, ale widzę ten egzemplarz, który do mnie dotarł, jest troszeczkę uszkodzony. No ale nieważne, to akurat jest tylko, tu i tak będzie moja dupa, więc tego nie będzie widać. No i teraz oczywiście, no żeby sprawdzić, jak to działa, no to trzeba by było zrobić ciemno. No to robimy ciemno. No i test wieczorny światełek. Na razie są wyłączone. Po lewej stronie macie Canyon Endurace, po prawej stronie dotychczasowy rower Thömus Twinner. Na Canyonie zamontowane jest to światełko, które właśnie wcześniej widzieliście od Fizika. Malutkie. Wygląda bardzo fajnie. Kosztowało około trzynaście franków, to będzie pięćdziesiąt kilka złotych. Natomiast z prawej strony na fitnessie jest zamontowane światełko mactronic Bright Eye dwa, taka młodsza troszeczkę siostra bardzo popularnych, znanych świateł Wally. Kosztuje w tym momencie chyba trzydzieści cztery złote, więc jest no sporo, sporo tańsza. No i teraz włączę najpierw tryb e, migania i zobaczycie sobie, jaka jest różnica w tych światełkach. I podejmiecie sobie decyzję, co wam bardziej pasuje, co jest fajniejsze. Raz i dwa. I to jest, taką macie różnicę, zobaczcie. Chyba widać, widać doskonale, co daje więcej światła. No i teraz światło stałe. Oczywiście to światło z prawej strony jest troszeczkę niżej zamontowane, więc mogą być troszeczkę inne wrażenia, ale generalnie wydaje mi się, że ocena jest jednoznaczna, że to światło z prawej strony jest zdecydowanie bardziej widoczne. Słuchajcie, ja nawet odejdę trochę. Nawet przejdę tak, dam trochę więcej szans temu drugiemu światłu i już w tym momencie zwróćcie uwagę, że to światło z lewej strony od fizika jest ledwo widoczne. Tak naprawdę jest to chyba tylko tak czysto symbolicznie, żeby sobie coś tam e, poświeciło. Natomiast to Bright Eye dwa, zobaczcie, potężna lampeczka, bardzo fajne, bardzo fajnie świeci, natomiast no tutaj no taka słabizna. Ale żeby nie było, to światło ma pewien plus. Jak będę siedział tutaj na siodełku, to włączenie tej lampki, czy też jej wyłączenie, to jest tylko sięgnięcie pod tyłek i żaden problem. Natomiast tutaj przy tym zamontowaniu jest to po prostu niemożliwe, bo musiałbym sięgnąć bardzo nisko. No ale po prostu tak tutaj wylądowała torba podsiodłowa. W związku z tym żarówka musiała pójść na dół, latarka musiała pójść na dół. No i tak jak mówię, jedyny plus fizika jest taki, że jest łatwy dostęp do lampki. No i zdecydowanie wygląda lepiej od, od tej latarki yy, od Mactronika. Jeżeli komuś zależy na styluwie, <laughs> niekoniecznie na bezpieczeństwie, to niech sobie taką lampeczkę kupi. Oczywiście do tego jeszcze trzeba mieć siodełko od fizika, bo to jest, to jest zintegrowane. Także no wydaje mi się, że dla osób, które będą jeździły wieczorami w nocy, to rozwiązanie jest niewystarczające. Natomiast z tym tu już można troszeczkę poszaleć. No i dobra, taki prosty test, proste porównanie. W jednym z kolejnych odcinków zobaczycie jeszcze jazdę nocną, wieczorną przy użyciu przedniej lampy od Mactronika. Nie pamiętam tylko jej nazwy, wyświetla wam się teraz na ekranie. Będę testował tą lampkę przednią, lampkę, latarkę, lampę przednią.
No i przy okazji będzie to też test tej kamery, którą właśnie nagrywam ten film. No bo słyszałem, że niestety Garmin Virb Ultra trzydzieści nie za bardzo radzi sobie z ciemnościami. Zresztą to chyba troszeczkę nawet widzicie na tym filmie. No i dobra, i to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Poszedł.